I nagle przychodzi tam rok 63, 64, początki w Anglii. Początki zjawiska Beatlemanii. To był szok dla Anglii. Bo tak jak w innych krajach, kim był, nie było takiej kategorii socjologicznej jak młodzież w ogóle. Byli sobie, były dzieciaki, no i były różne podrostki i tak dalej. Oni się ubierali jak? No tak jak starsi ludzie. Dzieciaki, chłopcy nosili krótkie spodenki. No i jak już tam miał ileś naście lat, już mu nie wypadało w krótkich spodenkach chodzić, już nosił długie spodnie. Prawda? No, w Polsce było tak przed wojną się przyjęło, jak chłopak maturę zdawał, to ojciec mu kupował kapelusz. Żeby podkreślić, że on już jest dorosły facet, może na kielicha iść sobie, prawda? Tak, kapelusz mu kupował. I w Anglii, ale w Anglii było to samo. W Anglii było to samo. Młodzi ludzie nosili jakieś ciuchy po starszych braciach, prawda, albo po rodzicach, tam donosili i tak dalej, i tak dalej. Nie było takiej kategorii jak młodzież. A potem jakiś geniusz wpadł na pomysł, że trzeba stworzyć taką kategorię jak młodzież. I co? I powstaje tak zwana kultura młodzieżowa. Nie było kiedyś czegoś takiego jak kultura młodzieżowa i każdy młody człowiek marzył, żeby dorosnąć do pewnego wieku, gdzie będzie mógł wkroczyć na salony. Za ojcem, prawda, za wujem, za matką i tak dalej. On marzył o tym, kiedy ja wreszcie, prawda, pójdę na ten bal, kiedy ja wreszcie to, kiedy ja wreszcie tamto. A teraz nie, my mamy coś osobnego. A chrzancie się z gredy, prawda? Tu jest kultura młodzieżowa. Wy wapniaki, co wy tam, prawda, nie? I powstaje żargon młodzieżowy. Tak, jak to kiedyś się mówiło, poproś ojca czy matkę do telefonu, rzuć wapno na druty, prawda? Mówiono. Więc tak, powstaje coś takiego jak... I oczywiście bardzo sprytni handlarze już kombinują, jak na tym można zarobić. Kiedyś ludzie muzykowali, to było bardzo spontaniczne i to było i w Anglii, i w Ameryce, prawda? Zwłaszcza w Ameryce. A zwłaszcza w Ameryce, w środowiskach murzyńskich. Muzykowanie było czymś spontanicznym, prawda? Ludzie na tym nie zarabiali pieniędzy, a dopiero się potem ktoś kapnął, że na tym można zarobić. I powstaje przemysł, show biznes tak zwany powstaje, ogromny. No dzisiaj to już jest w ogóle paranoja kompletna, to się dzieje z tym tak zwanym show biznesem. Nieliczne jednostki, które usiłują się z tego wyłamać, źle kończą.
Bardzo ciekawe są filmy poświęcone śmierci, okolicznościom śmierci Michaela Jacksona i Prince'a ostatnio. Są duże podejrzenia. Ktoś w tym musiał maczać, bo ci ludzie byli niezależni. Oni powiedzieli, że oni sami chcą być producentami, sami chcą tam pewne rzeczy robić. A nie, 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 ty nie możesz być sam, nie, bo my jesteśmy tutaj. Oto jacy my? A właśnie gigantyczne koncerny, korporacje różne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Świat zmienił się w momencie, kiedy przeciwstawiono młodych starym i to tak stanęło na ostrzu noża. W Ameryce to była wojna w Wietnamie. Patrzcie, oni, w domyśle starzy, pchają was na rzeź. To oni rządzą tym, tym, tym. To oni wam wystawiają karty mobilizacyjne. Palcie te karty. No i zapuszczali długie pióra, brody, prawda, palili karty mobilizacyjne, nawalali się tam jakimiś, prawda, LSD, jakimiś innymi kwasami, jak oni to nazywali, prawda, palili marychę, tą trawę, no i jest cool. Właśnie znaleźli swój bełkot taki, prawda, pseudojęzyk. Jest cool.
I religię z Indii albo gdzieś tam z Tybetu.
Tak, tak, no Berkeley. Berkeley, uniwersytet, który wykładał Miłosz później. Była komuna w Berkeley. Co studenci zrobili? A pogonili swoich wykładowców, profesorów i se nasprowadzali różnych cudaków. Jakieś guru, prawda, gdzieś z Indii, jakichś innych, prawda, i sobie kurikulum stworzyli własne przedmioty, prawda. Oni się nie chcą uczyć tego, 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 tamtego. A potem co się stało? Po iluś tam latach, po 20 latach, po 30 latach, na stanowiska uniwersyteckie weszli ludzie z pokolenia 68. Właśnie. Uniwersytety europejskie, uniwersytety amerykańskie obsiedli ludzie, którzy byli hipisami w 68 roku i którzy palili tą marychę i słuchali tych guru, prawda, brzdąkających na jakichś instrumencikach, prawda, i medytowali sobie. I powiedzieli, my nie będziemy się uczyć o Szekspirze, bo to jest męska szowinistyczna świnia, my to jakąś poetkę sobie z Afryki ściągniemy, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Najlepiej jeszcze, żeby była lesbijką, prawda, bo, no, guru hipisów, Allen Ginsberg. No, on był wyjątkowo politycznie poprawny, bo był homoseksualistą, bo był buddystą, no i był narkomanem jeszcze w dodatku, prawda? No jak do Łodzi przyjechał, to taki filmik tutaj ja oglądałem w telewizji, jak tu przeróżni łódzcy, tak zwani artyści za nim biegali i prawie ze złożonymi łapkami mistrzu go tytułowali co drugie słowo, prawda? A on jakimś tam bełkotem ich częstował, prawda? Zresztą chyba jeden z jego utworów nosił nazwę Skowy, tak to przetłumaczono na polski. W każdym razie pokolenie 68 dochodzi do głosu na uniwersytetach, ale także w polityce. No weźmy taki pan Daniel Cohn-Bendit, prawda, przyjaciel Adama Michnika.
Prawda? No, człowiek, co do którego jest bardzo wiele różnych wątpliwości, prawda, co do jego tam płciowości, prawda, no tam no, zabawy z dziećmi mu tam się jakieś przypisuje, tam jakieś inne historie.
Zabaw z dziećmi.
No jest cool, tak, jest cool. Wszystkie te gendery, nie gendery. Jakieś kilkanaście lat temu po cichutku zaczęto wprowadzać na uczelnie w Polsce przedmioty praca socjalna. I tak ludzie nie przywiązywali do tego wagi. A ja mówię, uwaga, bo kształcą kadry ormowców. I napisałem taki kawałek dla prawicy net Ormoczuwa. Ileś tam lat temu. Tak. I potem takie panie, bo to przeważnie panie, wchodzą do domów i patrzą, a tu dziecko ma za mało, prawda, powierzchni, to trzeba dziecko odebrać. A kiedyś rodziny wielopokoleniowe mieszkały w pokoju z kuchnią. Tak. 3 pokolenia mieszkały w pokoju z kuchnią i normalnie ludzie wyrastali. Nie. Dziecko musi mieć osobny pokój i to jeszcze odpowiedni metraż i to i tamto, bo pani pracownik socjalna może złożyć donos. No tych ormowców trzeba gonić. A to od nas zależy, my musimy ich gonić. Won mi tutaj stąd, prawda? Jak ona mi nogę w drzwi wstawia, to trzeba piętą po palcach. Tak.